Witam serdecznie. To niestety jedyne znaki, które znam z języka migowego, ale myślę, że w najbliższym czasie my tutaj w Sejmie pracujący w Komisji Polityki Społecznej i Rodziny, w Parlamentarnym Zespole do Spraw Osób Niepełnosprawnych i w Stałej Podkomisji do Spraw Osób Niepełnosprawnych nauczymy się tego języka lepiej. A po to głównie, żeby do ustaw, które już wprowadziliśmy w życie, o psach przewodnikach, o ułatwieniach wyborczych, takich, którym naszym obywatelom z niepełnosprawnością pozwalają się czuć w naszym kraju pozwalają się czuć pełnoprawnymi obywatelami, do ustaw wielu, które już staramy się wprowadzać w życie, bo one były zapisane w prawie wcześniej, ale stosowanie tego prawa pozostawiało wiele do życzenia, dołączamy poselski projekt ustawy, który kończy swój bieg w Sejmie, projekt ustawy o języku migowym. Ja z Państwem komunikuję się słowami, ale po to, żebyśmy rozumieli, co mówią do nas obywatele niesłyszący lub niesłyszący i niewidzący lub słabo słyszący, potrzebujemy umiejętności ich języka. Tak, żebyśmy się nawzajem rozumieli, jak podczas często bardzo burzliwych obrad w komisji i w podkomisji, w której procedowaliśmy zapisy naszej ustawy. O niej powie przewodniczący, współautor tego przedłożenia, pan poseł Marek Plura. Bardzo proszę, panie pośle.
Dziękuję serdecznie. Dziś drugie czytanie tego projektu, w piątek finisz. Mogę mówić, że to będzie pozytywny koniec długoletniej pracy, ponieważ nie ma tutaj żadnych oporów politycznych przy tym projekcie, wręcz przeciwnie. Prace trwały bardzo długo. Jednocześnie były to prace pionierskie. Do tej pory nigdy w Polsce takiego aktu nie stworzono. Co w nim jest najważniejszego? Przede wszystkim po to ta ustawa, żeby osoby niesłyszące, osoby mające trudności w porozumiewaniu się za pomocą mowy, mogły żyć jak najbardziej aktywnie, jak najbardziej normalnie w życiu publicznym. Dlatego dzięki tej ustawie będą te osoby mogły nie tylko liczyć na pomoc wszelkiego rodzaju urzędników, ale też na to, że urzędy, instytucje publiczne, również te związane z ratowaniem życia, o czym jeszcze za chwilę, będą miały obowiązek zapewnienia tłumacza języka migowego, takiego języka, takiego systemu komunikowania się, w jakim w sposób naturalny funkcjonuje osoba niesłysząca.
Jeśli pan poseł pozwoli. Stąd także obecność z nami pana Tomasza Smakowskiego, który jest tłumaczem języka migowego i który pozwala nam na dobrą komunikację z osobami z niedosłuchem i niesłyszącymi.
Między nami i państwem i tymi osobami. Bardzo proszę, panie pośle.
Oprócz tego, że w sposób już w pełni usankcjonowany prawnie osoba niesłysząca będzie mogła przyjść do urzędu ze swoim tłumaczem, często ze sobie bliską osobą, taka osoba może też oczekiwać, że urząd przygotuje odpowiedniego tłumacza i również zapłaci za jego pracę, co bardzo ważne, aby ta ustawa mogła działać rzeczywiście, realnie. Trzeba będzie 3 dni na zgłoszenie takiej potrzeby do instytucji, w której oczekujemy tłumacza. Ale zdarzają się oczywiście też sytuacje nieprzewidywalne związane z interwencją pogotowia, policji, straży pożarnej. Również te instytucje będą w mocy tej ustawy miały obowiązek zapewnić przynajmniej podstawowy kontakt z osobą niesłyszącą. Byłoby trudno wprowadzić w życie taką ustawę, gdyby nie również postęp technologiczny, gdyby nie to, że za pomocą już funkcjonujących rozwiązań wykorzystujących internet, policjant w akcji, ale też i urzędnik przy tak zwanym biurku może korzystać ze zdalnego tłumaczenia. To ważne, bo to po prostu usprawni tą bieżącą działalność instytucji publicznych. Ustawa zakłada także wsparcie dla wszystkich osób, które w sposób stały kontaktują się z osobami niesłyszącymi, czyli dla członków rodzin, dla pracowników instytucji, które stale właśnie wspierają tego typu osoby, ale też i dla tych, którzy chcą być tłumaczami. Wsparcie to polega na pomocy finansowej wtedy, kiedy osoby, które chcą nabyć umiejętności posługiwania się językiem migowym, planują skończyć odpowiedni kurs. Ustawa ma wejść w życie od 1 kwietnia przyszłego roku. To, co ważne również dla przyszłych rozwiązań w naszym kraju dotyczących osób niesłyszących, dotyczących języka migowego, to fakt, że nasza ustawa powołuje Radę Języka Migowego, która ma dbać o dobry standard posługiwania się tym językiem, ale również o powszechność posługiwania się językiem migowym. Po ponad 2 latach pracy nad tym projektem i po tym również pracowitym finiszu mam przekonanie, że to jest ustawa bardzo dobra dla ponad 50 tysięcy osób, które na stałe, codziennie potrzebują mieć zapewnienie możliwości kontaktowania się w języku migowym ze światem ludzi słyszących.
Marku? Działa. Szanowni Państwo, jeśli w następnej kadencji Sejmu wśród posłów będzie osoba niesłysząca, to tłumacz będzie miał pracę w Sejmie na stałe. A ta ustawa jest ostatnią z pakietu wielkich projektów w obszarze gwarantowania praw dla osób niepełnosprawnych, ostatnią z tych, które też zapowiedział w exposé, rozpoczynając pracę swojego rządu, premier Donald Tusk. Przypomnę, najpierw była ustawa o psie asystującym i psie przewodniku. Kolejna była to ustawa o rentach olimpijskich, także dla wszystkich medalistów Igrzysk Paraolimpijskich i Igrzysk Głuchych, zaczynając od tych najdawniejszych, czyli nawet zanim powstał Komitet Paraolimpijski. W trzecim kroku zaostrzyliśmy kary za zajmowanie miejsc parkingowych zarezerwowanych dla osób niepełnosprawnych, dla pojazdów osób niepełnosprawnych przez osoby nieuprawnione. Przypomnę, z 50 zł do 500 i 6 punktów karnych. Następnie była ustawa o dostosowaniu organizacji wyborów do potrzeb osób niepełnosprawnych. I rozwiązania zawarte w tej ustawie potwierdził definitywnie Trybunał Konstytucyjny. Wreszcie ustawa o zatrudnieniu osób niepełnosprawnych w administracji publicznej, czyli w służbie cywilnej, w urzędach samorządowych i w urzędach państwowych. Ta ustawa jest ostatnią z tego pakietu wielkich projektów. I ta ustawa definitywnie otwiera drogę do ratyfikacji przez Polskę Konwencji Narodów Zjednoczonych z grudnia 2006 roku o prawach osób niepełnosprawnych.